Chyba jeden z najbardziej znanych psalmów w Biblii i w literaturze, Psalm 23. Pan jest moim pasterzem. Należy do gatunku lamentacji, ale w tym gatunku jest pieśnią ufności. I składa się z dwóch części. W pierwszej części Bóg opisany jest jako dobry pasterz i oblubieniec swojego ludu, a w drugiej części jako troskliwy i hojny gospodarz. Już pierwsze zdanie jest nasączone przeogromną treścią. Pan moim pasterzem. Pan, jedyny, prawdziwy Bóg, który się objawił Izraelowi. Moim, osobista relacja, głęboka więź, jedyna i niepowtarzalna, zażyła. Pasterzem. Dla ludów semickich, dla ludów wschodu pasterz to był przewodnik, to był lider. Oznaczał króla, a jednocześnie bardzo wiele razy był to zwrot kierowany ku Bogu. Pasterz to ten, który przewodzi, rządzi, to ten, który się troszczy, ten, który gromadzi i jednoczy. Pasterz troszczy się o swoje stado. I to, co jest centralnym przesłaniem psalmu, to zdanie, które znajdziemy w samym środku modlitwy. Bo Ty jesteś ze mną. Bóg, który nigdy nie opuszcza człowieka. I właśnie dlatego, że jest ze mną, czyni mnie bezpiecznym, bez względu na to, co przeżywam. Warto zastanowić się, modląc się tym psalmem, czy pozwalam Bogu zatroszczyć się o mnie, czy staram się paść samego siebie i szukać wszystkiego poza Bogiem. Jakie są gesty pasterza? Pasterz pozwala swoim owcom leżeć na zielonych pastwiskach, soczystych pastwiskach. Takie pastwiska są ogromną rzadkością na Bliskim Wschodzie, często spieczonym, rozpalonym słońcem. Pasterz prowadzi je do żywych wód, gdzie mogą odpocząć. Bardzo troszczy się, aby owce nie były nadwyrężone, umęczone wędrowaniem. Pasterz ożywia duszę, daje jej nowy oddech i prowadzi po właściwych ścieżkach, czyli wybiera dla każdej z owiec to, co jest dla niej najlepsze. Czwarty werset jest nagłą zmianą. Do tej pory autor mówił w trzeciej osobie, a nagle zwraca się w drugiej osobie do swojego Boga. Choćbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij pasterski i laska czynią mnie bezpiecznym. Ten bezpośredni zwrot ku Bogu pokazuje nam ogromną zażyłość.
Ciemna dolina, dosłownie dolina śmierci, oznacza przemijanie, oznacza trudy, zmagania, lęki i chyba ten największy lęk, jakim jest lęk przed śmiercią. Ale nie musimy się tego bać, gdy wiemy, że Pan jest przy nas. Kij pasterski i laska, symbole pasterza. Kij służył do tego, aby odstraszać dzikie zwierzęta. Natomiast laska wskazywała kierunek, a w nocy, kiedy czasami trzeba było wędrować w ciemności, pasterz stukał laską po skałach czy kamieniach, aby owce mogły usłyszeć, w którym kierunku idzie i bezpiecznie za nim podążać. Druga część ukazuje nam Boga jako hojnego i gościnnego gospodarza. Pan jest tym, który zastawia obficie stół. Zastawia stół na pustyni wobec przeciwników, więc ten, który przychodzi do niego, może też być uciekinierem przed wrogami, a prawo gościnności nie pozwalało krzywdzić człowieka, który został przyjęty w gościnę. Namaszczasz mi głowę olejkiem, jeden z najbardziej szlachetnych i znanych gestów gościnności. Mój kielich jest napełniony. Szczodrze gospodarz wita swojego przybysza najlepszym winem. I na koniec nie tylko te zewnętrzne gesty, ale także łaska i dobroć, najpiękniejsze cechy Boga, które nie tylko jak pasterz idą przed owcą, ale podążają za, aby dać poczucie bezpieczeństwa. Doświadczenie bycia prowadzonym przez Boga, doświadczenie bycia ugoszczonym w psalmiście rodzą głębokie pragnienie, abym zamieszkał w domu Pana po najdłuższe czasy, abym był Jego domownikiem, Jego bliskim, bo przy Nim nie brak mi niczego.